Siemanko ziomeczki, jestem TheGokuPL, a jest mój pierwszy odcinek poradniczy, w którym pokażę Wam, jak poprawnie skonfigurować program Bandicam. Macie tutaj cztery zakładki: ogólne, wideo, obrazy i o programie. W zakładce ogólne wybieracie folder docelowy, w którym chcecie, żeby były zapisywane Wasze filmy. I żeby wybrać ten folder docelowy, naciskacie te trzy kropki i wybieracie folder docelowy. Po jego wybraniu naciskacie OK. Bandicam zawsze na wierzchu, że po prostu po włączeniu waszego Bandicama od razu pokazuje się panel sterowania. Auto zakończenie nagrania, czyli jak sama nazwa wskazuje, chodzi o to, że po pewnym czasie, jaki ustawicie, nagrywanie się automatycznie kończy. W zakładce wideo wybieracie klawisz, którym chcecie kończyć i zaczynać nagrywanie. Możecie też zaznaczyć opcję pauzy, czyli robienie cięcia. Jest też tutaj opcja bez kursora, czyli że nie widać Wam kursora podczas nagrywania jakiejś, nie wiem, gry, choćby Minecrafta. Tak, i w nagrywaniach wideo w ustawieniach wybieracie opcję nagrywaj dźwięk i wybieracie pierwsze podstawowe urządzenie, z którego będzie nagrywany dźwięk, i drugie podstawowe urządzenie. To jest akurat mój mikrofon. Tutaj też zaznaczacie ten miks dwóch urządzeń, że nagrywa się z tego dźwięk i z tego. Dajecie OK. I w ustawieniach formatu wybieracie FPS-y, tak, rozmiar, jaki ma być nagrywany, dźwięk, kanał stereo, częstotliwość 48 tysięcy i kodek PCM. Tutaj właśnie to jest najważniejsze, PCM, a nie MPEG 1L2, tylko PCM, bo nawet po zaznaczeniu tych wszystkich opcji w nagrywaniach wideo i tak Wam nie będzie nagrywał dźwięk. Ale żeby się upewnić, że Wam nagrywa dźwięk, macie tutaj poziom głośności. Czyli jak Wam się pokazuje ten poziom głośności, to znaczy, że nagrywa Wam się dźwięk z Waszego mikrofonu. Obraz. Tutaj macie wybrany klawisz, którym robicie screenshoty, czy pobieracie obraz. Macie też tutaj format, czyli rozszerzenie tego obrazu. Ma być przez JPG normalny, JPG HQ, PNG i BMP. W ostatniej zakładce o programie macie informację, jaką macie wersję oprogramowania oraz od kiedy jest Bandicam. Od 2009 roku do 2013. Jeszcze tutaj w celu macie prostokąt na ekranie, czyli wybieracie to i macie tutaj po prostu ten Panel sterowania, w którym możecie zakończyć nagrywanie, zrobić cięcie, zrobić screena i wybrać rozdzielczość, która ma być nagrywania na ekranie. Ja myślę, że Wam pomogłem. Jeżeli pomogłem oczywiście, to możecie zostawić fajny komentarz, dać lajka i mnie zasubskrybować, jeżeli chcecie śledzić mnie na YouTubie na bieżąco. Ja się z Wami żegnam. Cześć i hej!